Dzisiaj, jak co roku w dniu katastrofy smoleńskiej, spotykamy się pod tablicą pamiątkową naszego przyjaciela i kolegi Jurka Szmajdzińskiego, aby w ten symboliczny sposób oddać mu cześć i należny mu szacunek. Andrzej Dobrowolski, prezes zarządu Fundacji imienia Jerzego Szmajdzińskiego.
Zaczął pan tak, gdyby żył.
Gdyby żył, wczoraj skończyłby 62 lata.
Mhm. To wcale nie jest tak dużo, młody.
No, był w kwiecie wieku politycznego, że tak powiem. Jurek był posłem 19 lat, miał mandat z okręgu najpierw jeleniogórskiego, a później jeleniogórsko-legnickiego. Był wicemarszałkiem Sejmu, był ministrem obrony narodowej w rządzie Marka Belki. Był politykiem, którego charakteryzowało to, że był bardzo spokojny, wyważony, a zarazem był człowiekiem dialogu. I takich ludzi dziś widać, że nam brakuje. I ta tragiczna śmierć, niepotrzebna śmierć 10 kwietnia pod Smoleńskiem zabrała naprawdę wielkiego człowieka i wielkiego polityka. A pod Smoleńskiem był, bo uznał, że musiał tam być, bo to była rocznica obchodów w Katyniu i jako polityk mówił, że właśnie tam jest w tym dniu jego miejsce.
Minęły już 4 lata, widać, że wam go brakuje, dlatego że na lewicy tutaj przynajmniej lokalnie nie pojawił się tak silny lider do tej pory.
No, mówi się, że nie ma ludzi niezastąpionych, a w tym przypadku widać, że zresztą to, co pan powiedział, że brakuje nam takiego mocnego człowieka, jakim był Jurek. I my zawsze będziemy patrzyli, kto by się tutaj nie pojawił, zawsze będziemy patrzyli na tego nowego lidera przez pryzmat Jurka i zawsze nam będzie brakowało tej charyzmy, tej znajomości problemów, jakie miał Jerzy.
To ile lat musi jeszcze upłynąć, żeby...
Trudno mi powiedzieć, trudno mi powiedzieć. Chcę powiedzieć, korzystając z tej okazji, że powołaliśmy fundację jego imienia i fundacja, która działa od 2011 roku, próbuje jakby wypełniać tą lukę po nim. Organizujemy czy kontynuujemy te działania, które Jerzy rozpoczął, zaczął. Organizujemy akcje charytatywne na rzecz młodych, zdolnych gimnazjalistów z okręgu jeleniogórsko-legnickiego. Pamiętamy o dzieciach z domów dziecka.
W ubiegłym roku zorganizowaliśmy po raz pierwszy konkurs na najlepszą pracę magisterską i licencjacką wśród absolwentów szkół wojskowych. Będziemy to kontynuowali, będziemy starali się tą naszą działalnością zapełnić, chociaż w tej dziedzinie, tej społecznej, tą lukę po Jurku.
Mówi się, że czas leczy rany, ale dzisiaj było widać, że mimo upływu 4 lat też państwo, co niektórzy ocierali łzy. To taki związek też nie tylko polityczny, prawda, nie tylko zawodowy z tym człowiekiem. Pan Jerzy chyba był właśnie taki,
Znaczy Jerzy, ja mówiłem to, Jerzy był człowiekiem, który był człowiekiem dialogu przede wszystkim. On nie miał wrogów, on nie miał wrogów, on potrafił rozmawiać z każdym. Oczywiście miał swoje poglądy i tych poglądów bronił, ale umiał bronić tych poglądów w dialogu, nie w jakimś zacietrzewieniu, tylko w normalnym, takim ludzkim dialogu.
Na koniec zapytam pana jeszcze o Smoleńsk. To jak wierzy pan w to, że był wybuch na pokładzie? Wierzy pan w to, że był zamach albo że stoi za tym Putin? Bo niektórzy posłowie forują taką tezę.
Znaczy, wie pan, panie redaktorze, według mnie to wszystko, co mówią ci, którzy stoją po stronie zamachu, jakiejś politycznej zmowy Rosjan, to ludzie niespełna rozumu. Przepraszam, że użyję takiego słowa, ale takie jest moje zdanie. To, co się stało w Smoleńsku, w moim odczuciu i na moją wiedzę, jaką mam, a trochę mam, bo pracowałem w różnych instytucjach, to muszę powiedzieć, że to był wynik po prostu zaniedbań takiej polskiej naszej, że wszystko się da zrobić, że co tam, no mamy takich pilotów, że na drzwiach od stodoły wszędzie wylądują. Nie, nie wylądują. Powinny być zachowane określone procedury i za niezachowanie tych procedur powinni odpowiedzieć politycznie ludzie, którzy za to odpowiadali.
nie szukać zmowy w tym wszystkim, nie szukać jakiegoś czwartego dna.
Nie, nie, ja jestem daleki od tego, żeby szukać jakichś innych przyczyn, jak po prostu polskie niedbalstwo. No.
Mhm.
Jak po prostu polskie niedbalstwo. Bo jeśli ambasador pisze, że do ministra spraw zagranicznych, że lotnisko w Smoleńsku jest nieczynne i nie nadaje się do lądowania, to powinno się z tego wyciągnąć wnioski, że tam lądować nie wolno.